Witajcie serdecznie, tu tarocistka Ania. Jeszcze dzisiaj wieczorem dla Was pogaduchy do poduchy i chyba tak ten cykl, taka zostanie jego nazwa. Cykl polega na tym, kto jest pierwszy raz trafił, nie wiem, czy to jest czwarte nasze spotkanie chyba, czwarty filmik w tym stylu, w tej tendencji, nie wiem jak to nazwać, gdzie z kart poszukiwania wybieram temat, wybieram kartę, karty poszukiwania, obrazy plus słowa. I wszystko kręci się koło tego słowa, koło tej karty, którą wybiorę. Dzisiaj, i gościnnie występują różne inne karty, bo te karty są moje, mojego autorstwa, z moich obrazów. No i właśnie, a gościnnie dzisiaj karty KISS, karty, inaczej mówiąc, intuicyjno-symboliczne. Ja pokażę, nie wiem, czy ja je chyba prezentowałam już, no i co, i zrobił się bałagan. Karty są w pudełku, to są karty Bożeny Strychowskiej, od samotności do bliskości, czyli o relacjach ze sobą i z innymi. I takie pytanie, co o sobie wiesz. Mamy książkę, która przybliża nam karty i która daje nam też instrukcję, jak propozycje sposobów pracy. Każda karta jest opisana w jakiś tam sposób przez autorkę. No i właśnie, i dzisiaj karty KISS będą nam też towarzyszyły w naszych pogaduchach do poduchy. Oczywiście karty Tarota, oczywiście pytanie z kart Points of View, które będzie na zakończenie inspiracją i rozkminą, z którą Was zostawię. No to co, słuchajcie, zaczynamy. Najpierw chciałabym wymyśleć, wybrać, zapytać tak naprawdę energię, źródło duchowych moich przewodników i nauczycieli, mistrzów, jak zwał, tak zwał, opiekunów, nad czym my dzisiaj będziemy się zastanawiać, nad czym będziemy myśleć, o czym będziemy czuć, o czym ja dzisiaj do Was będę mówiła w filmiku z cyklu Pogaduchy do poduchy. Rozkminy dla rodziny. <laughs> Jak zwał, tak zwał. Słuchajcie, przetasuję karty poszukiwania. Przetasuję karty poszukiwania. No i patrzymy, jaki dzisiaj ten przewodni temat będzie dla nas, nad czym warto, żebyśmy się zastanowili wspólnie, porozmawiali.
Popatrzyli też na koniec w tarota. Wybiorę, słuchajcie, wypadła karta sens. Popatrzcie na nią. Ta kamera tak ostrzy, nie ostrzy. Słówko jest sens. Sens dzisiaj wypadł dla nas. Sens. No okej. Niech będzie karta sens. No i zaraz pytanie chyba najpopularniejsze. Pierwsze, które mnie przynajmniej przychodzi do głowy. O sens życia, nie? Jaki jest sens, że tu jestem? Jaki jest sens, że jestem człowiekiem, a nie kwiatkiem? Jaki jest sens tego, że oddycham, że chodzę po ziemi, że żyję, że robię to, co robię, że znam ludzi, których znam? Jaki jest sens tego wszystkiego? Ale też jaki jest sens, że do Was mówię? Jaki jest sens tego, co w ogóle wokół mnie i jaki jest sens tego, co we mnie? Słuchajcie, o sens jest tyle pytań. I takie pytanie też, które mi przychodzi do głowy w związku z sensem, to pytanie po co? Po co to wszystko? Ciekawe. Słuchajcie, ciekawe. No dobra, to co? Zapytamy najpierw tarota, nie? Co na temat sensu? Albo wyciągnie, o nie, najpierw wyciągniemy kartę z kart KISS. Tu są emocje, tu są też inne rzeczy w kartach KISS. To czekajcie, najpierw karty KISS. Jaka jeszcze podpowiedź, kierunek? Bo to pojęcie sens jest bardzo, bardzo szerokie, nie? To takie jest w ogóle wszystko. Powiem szczerze, że jak zobaczyłam tą kartę, to tak jak to na tym obrazie jest takie rozproszone, rozdygotane, niewyraźne trochę, ledwo zarysowane, nieostre, to się zastanawiam właśnie, że sens dla nas też jest taki, dla większości z nas, przynajmniej dla mnie, jest nieostry, ale ja go tak bardzo chcę zobaczyć i tak bardzo wyostrzam wzrok i tak bardzo staram się dopasować dobre okulary, filtry, żeby zobaczyć. A tu no jakby tak troszkę niewyraźnie. No i pytanie, czy ten sens musi być wyraźny, nie? Czy nam to jest potrzebne? Po co nam w ogóle sens? Jaki sens jest w sensie? Słuchajcie, gdzieś się zapędzam. Wyciągnę kartę z kart KISS.
Może ona nam coś jeszcze ukierunkuje, nie? Sens. A karty KISS do tego dopowiadają napięcie. Czy to jest, słuchajcie, tak, że jak nie widzę sensu wyraźnie albo w ogóle nie znam tego sensu, to jest we mnie napięcie? Czy jest we mnie wtedy tak, że wszystko trzyma się na ostatnim włosku i jakoś cudem jeszcze się nie zerwało i nie runęło? Czy ten sens mi jest potrzebny do tego, żeby znajomość tego sensu, wyraźne widzenie tego sensu jest mi potrzebne do tego, żeby tego napięcia nie było, żeby był spokój, żeby było bezpieczeństwo, żeby nic nie groziło zerwaniem. Napięcie jest wtedy, kiedy sens jest niewyraźny, kiedy go nie ma? Czy napięcie jest wtedy, kiedy widzimy sens i wiemy po co, i wiemy dokąd, i wtedy jest napięcie, że nam się uda? Kiedy to napięcie dla Was jest związane? Czy kiedy napięcie jest związane z sensem? Ciekawe, słuchajcie. No cóż, zapytajmy tarota. Co tarot na to? Co powinniśmy dzisiaj wiedzieć? O czym myśleć? Czym się zajmować, jeżeli chodzi o pojęcie sensu i napięcia z nim związanego? Popatrzmy, co na ten temat chce nam przekazać tarot, co karty na ten temat, co dobrze, żebyśmy sobie uświadomili dzisiaj na temat sensu, na temat jego wyrazistości, a może lepiej zostawiać pole dla wyobraźni i żeby wszystko nie było aż tak bardzo zdefiniowane. Słuchajcie, jak to wygląda waszym zdaniem? Ciekawe, nie? To jest ciekawe. Dla mnie. Ciekawe, czy dla was też jest ciekawe. Popatrzmy, co tarot na temat sensu. Sensu i napięcia. Co fajnego w tym sensie? Na co trzeba uważać, jeżeli chcemy sobie tak ten sens wyostrzyć i go dostrzec? I czy taka chęć dostrzeżenia wyraźnego sensu to właśnie jest to napięcie, bo my się tak napinamy i tak wysilamy nasze oczy, nasze serce, umysł? Co tarot na to? Słuchajcie, popatrzmy.
A tarot nam mówi, to tajemnica. To tajemnica, która nie musi być jasna. To ciemność, to niewiedza, to takie cisza. Sens jest ciszą, nie napięciem. Tą niewiedzę odkładam tu na bok, bo ona dla tego naszego sensu wiecznie poszukiwanego w życiu, no ma swoje znaczenie. Dobra, zobaczmy. Co dobrego w sensie? W sensie jest dobre to, że jak go wiemy, to stoimy konkretnie na ziemi. Popatrzcie, sens jest ważny dla tych osób, które, mogłabym powiedzieć, dla znaków ziemskich, byków, panien i koziorożców. Ale myślę, że dla wszystkich dla wszystkich z nas, wszystkich znaków sens jest ważny. Ale dla tych ziemskich energii jest najważniejszy, bo to jest sens, który... Sens jest uzasadnieniem tego, że chodzimy po tej ziemi, że zarabiamy, że troszczymy się o dobra materialne, troszczymy się o czas, o to, żeby dobrze nim gospodarować. Sens jest potrzebny do tego, żeby sobie powiedzieć, to dobrze, że ja chodzę do pracy, to ma sens, bo robię tam dobre rzeczy, dobre dla mnie, dobre dla innych. Czyli mogę zająć się swoją pracą. Czyli popatrzcie, ten sens jest ważny dla osób, które są tu i teraz, które myślą o przyszłości, ale myślą o tej przyszłości w kontekście tego, że ma być twardo ziemsko i twardo stąpają po ziemi. To takie pojęcia. A co nie ma związku z sensem, co nie potrzebuje sensu? <laughs> Sensu nie potrzebują, słuchajcie, podróże. Podróże nie muszą być sensem. Podróże są podróżami. Sensu nie potrzebuje metamorfoza, sensu nie potrzebuje zabawa, sensu nie potrzebuje patrzenie na świat z perspektywy z wysoka. Po prostu patrzymy i cieszymy się, że świat jest piękny. Podróżujemy też po prostu dla samej podróży. Też nasze życie jest taką podróżą, znaczy ja myślę sobie tu o podróżach, o wyjazdach, ale też podróżą taką jest życie, nie? I niekoniecznie ta nasza podróż potrzebuje sensu. Potrzebuje tajemniczości. Co jeszcze powinniśmy wiedzieć o sensie?
O Bożeżku kochany, no tak to jest. Królowa monet i król monet. To wszyscy mężczyźni, chłopcy, kobiety, dziewczyny, które dbają o tu i teraz, które dbają o to, żeby życie było komfortowe. To wszyscy z Was, którzy pracują i uważają, że praca jest najważniejsza i wtedy jest potrzebny sens. I słuchajcie, te ziemskie rzeczy wszystkie budują napięcie. To jest takie spojrzenie na życie jakby z naszego poziomu, ale jak my wzlecimy wysoko, spojrzymy na coś z góry, na kulę ziemską jako całość, na energie związane z tą kulą ziemską, z ziemią, z wszechświatem, z nami jako całością energetyczną i spojrzymy na to z dystansu, to to napięcie nam puszcza, bo my wtedy widzimy, że nie ma potrzeby, żeby był sens. Jest potrzeba, żeby było. Sensu już nie musi być. Słuchajcie, przepiękne karty. Ja chciałabym jeszcze dla Was wylosować pytanie, żeby z tym pytaniem łączącym to, co powiedziałam do tej pory, złączyć napięcie i złączyć sens i złączyć Wasze przemyślenia na ten temat i zostawić Was z refleksją i poprosić Was, żebyście w komentarzach napisali pierwszą odpowiedź, pierwsze słowo może nawet tylko, które Wam się nasuwa, jak no właśnie, jak posłuchaliście tego, co posłuchaliście, jak patrzycie na kartę sens i na kartę napięcie i na ten prawie zerwany sznur i na tą niewyraźną kobietę, to wtedy pytanie, co mogę teraz zaprosić do swojego życia? Sens, napięcie, luz, coś, co jest wyraźne, czy coś, co jest niewyraźne, tylko tajemnicze? Z tym pytaniem Was zostawiam. Podzielcie się proszę swoimi przemyśleniami, spostrzeżeniami w komentarzach. Pa!